Witam. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o ostropeście plamistym. Ostropest plamisty zasiałem w tym roku, to znaczy w dziewiętnastym roku, już mamy dwudziesty, na swoim polu. Zasiałem dwa hektary. Bardzo jestem zadowolony z plonów. To jest mój produkt. Proszę bardzo. Sprzedaję to na Allegro i bardzo dobrze to, że tak powiem, schodzi. No, w miarę pierwszy raz to sprzedaję. Mam to właśnie, różne naklejki robiłem. Pierwsze takie, ale drugie, drugie takie ładniejsze, żeby to był taki znak rozpoznawczy, że to jest mój. Oczywiście zrobiłem to dla siebie, żeby był ekologiczny, żeby bez żadnych nawozów, bez niczego, żadnych oprysków, nic nie dawałem. Mówię, co urośnie, to urośnie. Plon był zadowalający. Na, na przyszły rok sieję dwa i pół hektara, prawie trzy. Może w następnym roku jeszcze będę więcej siał. Także zobaczymy, jak się uda. Generalnie o co mi chodzi? Generalnie kupujcie, słuchajcie, moi mili, kupujcie zawsze ziarno. Bo ja tak z początku robiłem błąd podstawowy, bo kupowałem na Allegro mielony, no bo to wygodnie, nie trzeba mielić, ale mój taki znajomy, który siedzi w tym temacie, jak mu dałem ten ostropest mielony, to on już normalnie go zamurował. Mówi, no co ty, mielony? To to przecież już wszystkie te jakieś tam właściwości potraciło już, to, to nie powinno się już używać po, powyżej tam, nie wiem, tygodnia, dwóch, to już, już, już zachodzą różne procesy. Dlatego nie mielę. A jeszcze co chciałem powiedzieć, się zastanawiałem, dlaczego ten kosztuje około dziesięć złotych kilogram, a mielony kosztuje można nawet za siedem kupić złotych, a nawet może i taniej, może ciut drożej. A o co chodzi? O to chodzi, że jak ja sprzedaję takie większe ilości, to ludzie to biorą na, na olej z ostropestu. Olej z ostropestu jest bardzo dobry, ale uważam, że w ziarku jest wszystko, i olej, i tak dalej. No i teraz tak zastanówmy się na jedną sprawę. Jeśli ktoś weźmie olej, yy, znaczy wyciśnie olej z ostropestu, tak? Co z tymi makuchami robi? Z tym, no z tym, co wyciśnie olej i co z tym zrobi? Na pewno tego nie wyrzuci. Być może, że to zapakuje, sprzeda na Allegro. Taki e, ostropest zawiera bardzo dużo tłuszczu, no dużo, około trzy, ponad trzydzieści procent tłuszczu ma. E, tymi domowymi metodami, którym wyciskamy olej, no to wyciśniesz z niego piętnaście procent, no połowę tego, połowa i tak zostaje. Raz mi się tylko zdarzyło, bo tam nie piszą na Allegro, czy, czy jest e, odtłuszczony. Bo raz mi się zdarzyło w Carrefourze, byłem, znalazłem ostropest, no był drogi, ale co ciekawostka, pisał ostropest Odtłuszczony, był mielony, odtłuszczony. To jest tak zwany odtłuszczony. Wyciska się olej ile tylko się da, a reszta co zostaje, to zostaje. Ale ten, który już jest odtłuszczony i zmielony, on nie jest, najlepszy jest świeżo mielony. Świeżo mielony. Ja mam w ten sposób, że tu mam powiedzmy taki garczek. Jak kupicie w razie czego ode mnie, a zapraszam do zakupu, bo jest warty, bo jest bez żadnych oprysków, jest w miarę czysty, bo jest naprawdę czyściutki. E, już tu kilka tych dzbanków poszło, bo my z żoną tu używamy. Wiadomo, że już mamy swoje lata. Dzieci nie używają, bo dzieci to są młodzi, to tam wszystko mają sprawne. Zmieści się, zmieści się, powinno się zmieścić. No to tak akurat na ten kilogramowy dzbanuszek. I trzymajcie to w suchym miejscu. Z tej folii zawsze wysypcie, bo nie powinno się, bo on, on musi oddychać. On, to jest, on będzie dwa trzy lata leżał w dobrych warunkach i on jeszcze powschodzi. Także w ziarku to może leżeć kilka lat, tak jak zboże, bo to jest rodzaj zboża. I co my z tym robimy? No ja już pokażę. Może zaczniemy od tego dawkowania, bo ja zawsze nie mogłem dojść, jakie jest dawkowanie, ile to powinien człowiek tego jeść. Niby nie ma ograniczenia w tym, bo żadna y, lektura nic nie mówi o jakimś ograniczeniu w, w dawkach, ale dawki są, y, znalazłem, że to jest od dwustu do czterystu miligramów sylimaryny, bo to najważniejsze jest sylimaryna, bo tylko ostropest zawiera sylimarynę, sylimarol, sylimarynę, bo sylimarol to jest w aptece. Ale tu macie wszystko w tym. I słuchajcie, to jest piętnaście gram do trzydziestu gram y, dzienna dawka powinna y, wyglądać. No i teraz róbmy takie coś, eksperyment. Powiedzmy, y, tu nie, zrobimy tak szklaneczkę. Nie przerywaj, ja tylko szklaneczkę przyniosę. Już wiem, do czego ta trzecia szklaneczka była mi potrzebna. Wytaruję, żeby było zero.
To jest od piętnastu do trzydziestu gram dziennie. No to teraz sypiemy. Mamy zero tutaj. No mogę tu pokazać Wam. To jest zero, tak. I sypiemy. Sypiemy taką łyżkę. Pokaż tą łyżkę. O. Mamy dziesięć gram. Drugą łyżkę mamy dwadzieścia jeden gram. Nie przejmujcie się, że to jest, bo to jest od piętnastu, dwudziestu gram do, do od trzydziestu do czterdziestu gram dziennie. Tak jak no ja, taki chłop duży, zbudowany, to, to mogę y, nawet czterdzieści gram dziennie. No i co robimy z tym? Sypiemy do młyneczka, taki od kawy. To jest taki stary młynek, obojętnie jaki ka-, teraz te termomiksy, jakieś tam, jakieś miksy są, tam można też to mielić, zmielić w młynku od kawy. To około dziesięć sekund, dwadzieścia sekund. Ja to już słyszę, po, po, mam na słuch, że jak już tam nic nie puka, tylko tak już chodzi yy, ten. O, proszę bardzo, taki zmielony. Akurat mi w tyle wchodzi. Tu jest on tłusty, to się przyczepia do tych krawędzi. To ja tylko tak leciutko pukam. O, już jest dobrze. Tu macie wszystko w tym, i tłuszcz, i wszystkie składniki. Nie bójcie się takiego używać. No może troszeczkę jest kłopotliwe zmielenie, ale zmielicie i jesteście pewni. No i prosto, ja to pokażę tak, bo jestem, lubię jak w praktyce ktoś pokazuje, jak to się robi. Bierzemy taką czubatą łyżkę. Ja to wszystko zjadam na raz, tylko tam zjadam w trakcie posiłku, po posiłku. Raczej nie polecam przed posiłkiem, bo raz tak przypraktykowałem, no to troszeczkę brzuszek bolał, ale załatwiłem się ładnie, także też byłem zadowolony z tego. Później już przestał, także, a później cały dzień nie masz zgagi, nie masz wzdęć, nie masz e, nadkwaśności, e, szczególnie jak idziesz na imprezę, to już teraz praktykuję tak. Dwie łyżki rano, dwie łyżki południe, jeszcze przed imprezą dwie łyżki tego ostropestu, takiego zmielonego łykam i można, i jak to mówią, zakrapiana impreza przechodzi gładko, gładko. Później na drugi dzień to samo stosuję. Po wypiciu na imprezie Dwie łyżki. No tam w sumie to później tylko dwa razy po dwie łyżki, bo zanim się obudzę, to już trochę późnawo jest. Ale raczej zalecam w trakcie jedzenia, po jedzeniu. Przed jedzeniem nie bardzo, bo będą bóle żołądkowe, nie? To ma, to jest takie bezsmakowe, yy, takie, jak to mówią, nijakie. Takie, no nie, nie ma żadnego smaku. Nie ma żadnych ograniczeń w ilości. Wiadomo, że wszystko w nadmiernych ilościach to może coś tam e, bóle żołądkowe, czy no nie zaszkodzi, bo to jest taka roślina jedyna chyba z tych roślin, co znam, że nie ma ograniczenia w dawkowaniu. Ja to stosuję tak jakby, porównuję do ziaren, do, do zboża normalnego, tak jak chleb jest, yy, czy coś innego. Jeszcze taki mam jeden eksperyment, yy, zważyć, ile chleb waży. Nie wiem. Yy, zaraz zobaczymy, poczekaj. Dwie takie kromki, ciekawe ile będą ważyły. No to pięćdziesiąt pięć gram. Jedna kroma, kromka trzydzieści gram. To trzydzieści gram. To tak jakby zjadł taką kromkę, yy, kromkę yy, chleba, bo to jest taki chleb jakby tego. Można różne stosować jeszcze, jest takie w praktyce, można jakiś serek wziąć i sobie yy, z tym serkiem po prostu pomieszać i zjeść. Też jest fajna rzecz. To zamiast tej musli, jak takie są z dodatkami różnych płatków zboża, to można w ten sposób zrobić, że bierzemy tutaj łyżkę, czy nawet dwie. To akurat z owocami jest, no ale to nie przeszkadza. Wymieszamy sobie. Bardzo to super jest, bardzo smaczne, bardzo to, jak to mówię, dobrze wchodzi i, i to jest bardzo eleganckie. Także różne sposoby. Do zupy gęstej można dodać. Do rosołu nie polecam, bo w rosole to jest, no, pójdzie na dół i takie będzie, takie, no jakby powiedzieć, ciężko będzie połknąć. A tutaj to proszę bardzo. Hmm. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Aż jeszcze wezmę jedno, bo naprawdę smaczne.
Także ja chciałem w praktyce pokazać, jak to jest, bo w właściwościach nie będę mówił, ale na pewno już sprawdzone jest, że to jest tak. Wzdęcia zgaga. Tu mój kolega z gagiem miał od tamtej pory, jak ostropest mu poleciłem, to zgag nie ma, nie bierze żadnych tabletek, bo zgagi to są takie, że jak bierze się tabletki, to jeszcze skutek odwrotny jest, ale to jest inny temat, nie mój temat. I tak, w ogóle wszystkie wątrobowe rzeczy leczy. Jeśli mamy wątrobę sprawną, no to znaczy, że zaraz wszystkie organy nam zaczną prawidłowo pracować, tak, bo to jest powiązane. Nie tylko wątrobę leczymy, bo inne też organy leczymy, bo i nawet i ktoś y, tym wyleczył sobie, y, o Jezu, jak to się mówi, y, w kolanie, co jest, y, no, ból kolana, czy tam te, te, ten wszystko. Y, tak, jak powiedziałem, to jest y, zalecane, to jest piętnaście dwadzieścia gram dziennie. Dwa, trzy razy dziennie. To jest piętnaście gram dwa, trzy razy dziennie. To jest tak jak tutaj, no dwie łyżki takie. Dlaczego wziąłem różne łyżki? No może ta akurat by była, miała piętnaście gram. No spróbujmy. A zobaczymy. Może będzie miała piętnaście gram. Może ta, ta mniejsza będzie miała. Ale to nie przeszkadza. Może być dwadzieścia gram, bo to, to jest taka tolerancja. Dwa, trzy razy dziennie to bierzemy. Tu mamy siedem i osiem. O, idealnie. Taka łyżeczka, łyżka piętnaście gram. Jak, jak już chcę filmujesz, to piętnaście gram mamy tego. To jest taka daweczka, dwie łyżki. I to stosujemy. Że zmielimy, może niektórzy jak mają duży młynek, to można na dzień, dwa, trzy zmielić, ale zalecam, żeby mielić tego. Mam tutaj jeszcze takie jakby do kompletu. Oprócz tego to na przeziębienie mam y, syrop z pędów sosny i jak ktoś tam ma dolegliwości, które nie wyleczy oczywiście ostropest, to jeszcze taki z orzecha włoskiego, no, no to też jest takie na pasożyty i te inne sprawy żołądkowe też bardzo pomaga. Tylko że tak, tego za dużo nie dasz, no tego to nam, ale to jest skutkuje, bo to jak weźmie się na ciepłą wodę, to od razu człowiek się poci, od razu nie ma siły, żeby się nie pocił. Także dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do zakupów, bo ja akurat swoje reklamuję, a dobre można reklamować. Także dziękuję za uwagę.